Szanowni Państwo, Wojciech Linartowicz dla King Promotion, a razem ze mną Tomasz Król, prezes oraz promotor King Promotion oraz trener B K S Olimp. Witam serdecznie, trenerze.
Witam. Witam wszystkich serdecznie.
Trenerze, jesteśmy dzień po gali, no czterdzieści osiem godzin po gali. Jak ocena gali?
No, bardzo dobrze wykonaliśmy robotę, wiesz. Jestem bardzo zadowolony z zawodników przede wszystkim. No, z wszystkich, tak, przede wszystkim moich wspólników. Jestem bardzo zadowolony Maćka, czy Łukasza, czy Lenego, ciebie. Bardzo fajna robota. No nic dodać, nic ująć, a zawodnicy pokazali największą klasę, pokazali, że są nieustępliwi, są wojownikami. To mi się bardzo podoba w nich.
Trener jest nieprawdopodobnym człowiekiem, bo trener jakby mógł, to by do tego ringu wskoczył razem ze swoimi zawodnikami, z nimi tam. Jak ja byłem bezpośrednio pod ringiem, to widziałem, jak trener faktycznie przeżywa z nimi te emocje, jest z nimi po prostu w ringu.
No szczerze, bardzo emocje. No wykończyłem się, tak? Byłem wykończony po tej gali tak mocno, że musiałem przeprosić moich wszystkich wspólników, kolegów, przyjaciół, że nie byłem na afterparty, na backstage'u w sumie w Pinokio, gdzie to jest najlepszy klub w Szczecinie. I nie byłem na afterparty, musiałem się położyć do domu spać i spałem bardzo smacznie i nie mogłem się dobudzić.
Świetnie. Trenerze, poszczególne walki, która najciekawsza, która trenera wzbudziła największy podziw, największą dumę, a która z kolei okazała się jednak jakimś tam niewypałem?
Szczerze, najlepsze dwie walki były, tak dla mnie, to dla mnie osobiście, zresztą widziałem, no na pewno Artur Gierczak <laughs> pokazał walkę roku. Uważam, że ta walka będzie pokazywana na wszystkich mediach społecznościowych. Już jest odzew wielki, po prostu wielki, że gratulacje dla Artura za, za walkę, że bardzo mocno wziął walkę trzy tygodnie przed... Wziął, o, wziął formułę na małe rękawice trzy tygodnie przed walką. Zrobiliśmy tylko dwa sparingi. Twardo jechaliśmy, to jest wojownik, to jest jeden z największych wojowników, jaki znam. To jest, to jest gościu, którego zapro- zaprogramować go. Jak gram jak w PlayStation, biorę trójkąt, on bije trójkąt, biorę kwadrat, on bije kwadrat. Idealnie się go steruje jako zawodnika. Nigdy nie miałem z nim problemu z przygotowaniem i niczym, jest pewniak mój. No i oczywiście, no Arek Zajc Zając to niesamowita szybkość. To, co on pokazał teraz e, swoją szybkością, e, zwinnością, cwaniactwem. Tu odchylał się, przychylał, przepuszczał, za chwilę wznawiał ataki seriami takimi, że naprawdę po osiem ciosów. Jestem dumny tak z Arka Zająca, jestem dumny z Dawida Owsianki przede wszystkim, tak, bardzo mocno z Dawida Cypriana. Z wszystkich Dawidów, wszystkich jestem dumny, tak samo z przegranych, tak, czy tam Michał Tworzydło, no raz się ma gorszy dzień, czy nie, czy Paweł Zagórski, tak, każdy ma jakiś tam swój dzień.
Mam nadzieję, że wezmą sobie to ładnie do głowy, poukładają i będzie dobrze, nie?
Z mojej perspektywy bezpośrednio pod ringiem faktycznie Artur Gierek-Gierczak, krwawa walka, ostra, męska, jadka do końca. Nieprawdopodobne, że Bątkowski nie, nie padł po prostu.
Właśnie.
No.
O. Fajnie, fajnie, że wspomniałeś, bardzo fajnie, bo nie, jakby nie pochwalił Filipa Bątkowskiego, to by było, to by było no, bardzo źle. No, Filip Bątkowski, no nie uważałem, że to jest taki wojownik. To jest wielki wojownik, który może walczyć z wszystkimi na gołe pięści. Artur to jest typowym wojownikiem, który się bije. On z nim, on się stoczył z nim wielką bitwę, wojnę. Po prostu jest bardzo silny, nieustępliwy. Nie wiedziałem, że jest takim kozakiem. Uważam, że nie jednego by dobrego pięściarza ustrzelił na małe rękawice. Akurat Artura się nie udało, ale był groźny do końca i ta walka była zajebiście dobra.
Bardzo, bardzo dobra. E, Zajcu faktycznie też teatr boksu, nie chcę, ja jestem laikiem, jeżeli chodzi o boks, tu trener mnie na pewno poprawi, natomiast prawy dolny bodajże to po prostu wygląda teatralnie, to może iść po prostu do telewizji ten ruch.
Tak, tak. Odchylenia, ten haczek zakręcający akcję, tak jak mówisz, tam bardzo fajnie bije, naturalnie ten hak bije. No, no wszedł na bardzo wysoki poziom, nie dał, nie dał sobie, miał zawodnika, tak, który jest, jak dobrze wiem, brązowym medalistą mistrzostw w, w kickboksie Europy, tak? To też jest chłopak, który jest wojownikiem, no i pokazał też, że potrafi walczyć, był ładnie ułożony, bił ładne proste, to nie był zawodnik, który chce przegrać i mieliśmy naprawdę dobre walki i Arek wzniósł się na wysoki poziom, oszukał go boksersko, był, był cwańszy przede wszystkim, nie?
Odnośnie wygranych, gratuluję wszystkim wygranym. No największym niepowodzeniem tutaj powiedzmy, ale, ale to gdzieś chyba głowa nie zagrała. Faktycznie Paweł Zagórski, młody chłopak z nieprawdopodobnym potencjałem, bardzo utalentowany, natomiast tu gdzieś zabrakło chyba trochę mentalu w ringu.
Niestety, jak mental pada, to pada wszystko. Możliwe, że na pewno mieliśmy najmniejszy okres rozgrzewkowy, tak, ale przeciwnik tak samo dostał parę minut na rozgrzewkę, więc tak samo był przygotowany jak Paweł. No szkoda Pawła. Paweł jak boksuje, sparuje, to jest po prostu trzy razy lepsza klasa. Po prostu najlepsi zawodnicy mają z nim problemy u mnie w klubie, więc on pokazał cień swojego. Na pewno to gdzieś głowa nie zagrała, wierzę w to, że jeszcze się podniesie, wierzę w to, że, bo to jest bardzo solidny zawodnik, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, piąty w Europie yy, jako młodzik. Solidny zawodnik, no ale szkoda, tak się stało. No, boks ma taką realię, tamten zawodnik walnął go raz mocniej, poczuł, że może, że może uderzyć dalej, no i poszło, jak poszło.
Super. Trenerze, pytanie jeszcze odnośnie tata, jak postrzegał galę, bo też był aktywny, też cały czas służył podpowiedziami swoimi, był cały czas pod ringiem. Oczywiście troszkę z szacunku do wieku, gdzieś tam z troszkę mniejszą werwą niż trener, ale na pewno też by jakby mógł, to by wszedł. Jak tata? Rozmawialiście na pewno po gali, jak tacie się gala podobała?
Nie no, tata bardzo zadowolony jest, nie? Bardzo zadowolony, nie wiedział, nie wierzył, że aż tak nam się to uda. Oczywiście to był największy filar, tak? On największą pomoc w nim widziałem, znaczy największą pomoc nam dał, bez niego by tego się nie udało, no ale finalnie był bardzo zadowolony, nawet te zmęczenie jego nie, nie zmęczyło go tak <laughs> naprawdę jak powinno, miał cały czas energię. Super, super. Mama moja zadowolona, super, wszyscy są zadowoleni, szczególnie no jak wiem, to kibice też, tak.
Gala niesamowita, naprawdę wszyscy gratulują. Świetna gala, jak na produkt szczeciński, nieprawdopodobny, który ma bardzo duży potencjał. To teraz już nie jako trenera, ale jako prezesa. Prezesie, kiedy następna?
Oj, tego nie mogę powiedzieć, ale są duże szanse, że w telewizji na pewno będzie w, pierwsza gala w styczniu, a jeszcze może nam się uda zrobić jakąś galę na, na kanałach z, y, media, czy internetowych, przepraszam, od nowa. Jeszcze nam się może uda jakąś zrobić galę, gdzie nie będzie telewizji, ale ogólnie plan jest y, robić w styczniu następną mocną galę w dużo większym, y, dużo większej hali, żeby można było więcej pomieścić ludzi, bo niestety ja musiałem odmawiać, nie skłamając, dwieście osób musiałem odmówić, bo biletów już nie było i no szkoda dla nas, tak też to.
Co ciekawe, bilety się rozeszły w ogóle bez żadnej promocji odnośnie biletów. Nawet nie było informacji o tym, że są bilety, a bilety się po prostu same od tak rozeszły, od pstryk. Co znaczy, że jest duży potencjał w Szczecinie na, na takie wydarzenia.
Dokładnie tak jak mówisz, no jest duży potencjał, my żeśmy w ogóle nie, nie reklamowali tego, żeśmy tam puścili raz, że jest gala, no i sami ludzie pisa-, pisali, prywatnie musieli się do, do nas dostać, żeby dostać bilet, bo nawet nie żeśmy z żadną, żadną grupą, tam, znaczy żadnym internetowym, czy e-bilety, czy, czy biletyną, nie, nie robiliśmy to wszystko na telefon, ludzie prywatnie przyjeżdżali na, do domu, czy na salę i dostawali bilety.
Trenerze, bardzo dziękuję, gratulacje jeszcze raz ogromne zarówno za zawodników, jak i za tych i do zobaczenia na następnej gali.
Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich.